G P grid, the riders and engineers.
Cześć, z tej strony Gucio. Dzisiaj przejedziemy sobie wyścig kategorii MotoGP Yamahą na, w trybie sto dwadzieścia procent.
Just a few moments to go until the start of the Spanish Grand Prix, and these riders know.
Chodzi tu oczywiście o poziom trudności komputerowych przeciwników, czy tam A I, jak kto woli. I ruszamy, jedziemy sobie w Jerez, jakoś ostatnio ten tor mocno przypadł mi do gustu. Oczywiście jedziemy na standardowym setupie. Do wyścigów z komputerem uważam, że nie ma sensu, yy, tego zmieniać. Yy, bo jak zrobimy taki wypasiony setup do motocykla, o, ale ładnie wyszliśmy na prowadzenie. Ładnie. Yy, taki setup do motocykla, jak zrobimy wypasiony, to nawet wydaje mi się, jak ktoś już trochę pojeździ w trybie sto dwadzieścia procent A I, yy, będzie po prostu za, za mocny i szybko możemy tu odjechać. A tak, to teraz widzicie, czterdziestkę za mną trzyma się w tym momencie cały czas Maverick Vinales i coś czuję, że będzie walka do samego końca. No teraz mamy tutaj nawrotkę, na razie idzie dobrze, jesteśmy na prowadzeniu. W ogóle lubię serię tych zakrętów, aczkolwiek w tym, co będzie teraz, czasem mnie trochę wyrzuca. Nie tym razem. Okej. Co mogę powiedzieć o trybie sto dwadzieścia procent? Hmm. Mam swoje wady i zalety. Przede wszystkim jak gramy z ludźmi, to oni są jednak nieprzewidywalni. Mogą zrobić na torze absolutnie wszystko. No i jakkolwiek moglibyśmy nie być mocni, łatwo możemy skończyć na poboczu dzięki innym ludzkim przeciwnikom. Ach, teraz strasznie. Oj, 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 przestrzeliłem. Spadliśmy na trzecie miejsce, już drugie w tym momencie, trzecie znowu. Szybko się to zmienia. No dobra, spróbujemy pogonić. Ładne to hamowanie. Ależ opóźniłem, no, no, no. Wiele by nie zabrakło, a ściąłbym tutaj Mavericka Vinalesa. Teraz do lewego, czy wyprzedzimy go jak w poprzednim kółku? Tak. Podoba mi się tutaj ten, ten moment, fajnie się tu bardzo wyprzedza. No więc y, człowiek jednak jest nieprzewidywalny. Tutaj komputer ma jakieś swoje linie i wiemy, że on będzie jechał w określony sposób. Natomiast ta no, trochę polepszona sztuczna inteligencja przez Milestone reaguje na pewne rzeczy. Oni potrafią nas jednak jakoś sensownie ominąć, a nie wjechać nam po prostu w tył motocykla. Y, mogą nas wywrócić i sami mogą się przewrócić. I jeśli dobrze pamiętam, to w dwudziestce był z tym trochę problem, bo miałem wtedy wrażenie, że byliśmy jedyną osobą, która się przewraca. A tutaj także komputer zalicza jakieś wpadki.
Ojej, oj, troszeczkę teraz za szeroko pojechałem. No i kolejna rzecz jest taka, że komputer akurat nie popełnia takich błędów typu właśnie pojechałem za szeroko, przestrzeliłem. Oni mogą się wywrócić, ale generalnie trzymają swoją linię i dlatego my musimy być przy tym trybie sto dwadzieścia procent bardzo cały czas skoncentrowani na tym, co robimy. Jeżeli pozwolimy sobie, tak jak ja teraz znowu mnie wyniosło trochę, pozwolimy sobie przestrzelić zakręt, no to wtedy będzie problem. Natychmiast stracimy, oni nas momentalnie dogonią. My nie możemy liczyć na taki błąd z ich strony, dlatego, y, cały czas musimy być skupieni, a oni cały czas siedzą nam na ogonie, tak? W tym wypadku Maverick Vinales, no próbuje mnie nawet tutaj wyprzedzać. No ale oczywiście tak łatwo mu się nie damy. Za chwilę będziemy w połowie toru i w zasadzie za niedługo kończymy wyścig. No teraz znowu mnie wyniosło i Vinales to wykorzystał. Spróbuję się trochę skupić, bo jak mówię, to gorzej mi idzie. Hamujemy, hamujemy, troszeczkę się tu wcisnę. Nie było jakiegoś specjalnego kontaktu. Uznajmy, że to było w miarę czyste. No, może go trochę wywiozłem, ale już. O, właśnie, to jest ten moment. <laughs> No, ale natychmiast skontrujemy tutaj Vinalesa i myślę, że do prawego, czy... Aj, jest po, lepszy, po lepszej stronie, ale tutaj to wykorzystamy. Bardzo fajnie się to złożyło, bardzo mi się podoba ta walka. No i to jest kolejna rzecz, z komputerem można sobie fajnie powalczyć i poczuć się rzeczywiście jak byśmy oglądali wyścig MotoGP, no ale tutaj popełniam oczywiście kolejny błąd i to jest to, o czym mówię, no, odrobina braku koncentracji i się dzieją takie rzeczy. No a teraz u, przesadziłem. No, chciałem jeszcze na ostatnią chwilę tutaj Joana Mira wyprzedzić, dzięki temu skończyliśmy na piątym miejscu, a nie na drugim, czy tam trzecim nawet. No tak to jest.
Before we go to the podium ceremony.
Obejrzymy sobie jeszcze w ogóle powtórkę tego wyścigu, bo ta walka z Vinalesem na koniec była naprawdę bardzo, bardzo fajna. A powtórki robią tutaj ogromne wrażenie, jak zresztą w każdej poprzedniej części. Bardzo mi się to podoba i myślę, że nie tylko mnie. Bardzo często mam tak, że po jakimś wyścigu lubię jeszcze popatrzeć właśnie na takie ujęcia. No, wracając do tego, o czym mówiłem. Odrobina koncentracji, jeżeli nam spadnie w trakcie stu dwudziestoprocentowego wyścigu, tego poziomu trudności, to jest moment i tracimy. Przy ludziach online można sobie na jakieś drobne błędy mimo wszystko pozwolić, ponieważ oni też je popełniają.
A to jest bardzo dobry tryb i bardzo polecam. Ja wiem, że kogoś to może w pierwszej chwili przerastać. Jak to sto dwadzieścia procent? Ja mam ustawione siedemdziesiąt procent i nie daję rady. A z doświadczenia wiem, że jeżeli jedzie się za kimś szybszym, nawet bardzo szybszym, to choćby zakręt po zakręcie będziecie się uczyli i będziecie opóźniali swoje hamowania, będziecie obierali lepsze linie, będziecie cały czas podglądali tych rywali i wydaje mi się, że lepiej się będziecie uczyli od kogoś, kto jest po prostu dużo mocniejszy. Nawet jeżeli na tym, w tym trybie będziecie jechali na ostatnim miejscu, za ostatnim jakimś zawodnikiem, który i tak jest szybszy, to więcej się nauczycie, niż jak będziecie wszystkich mijali jak pachołki na easy. Wierzcie mi. No to jest ten fatalny błąd. Zrobiłem sobie long penalty bez powodu. No widzieliście, jak fajnie zarzuciło tym motocyklem na wyjściu. O, Quartararo się za nami wywrócił. Nie zauważyłem tego wcześniej. Tutaj do lewego Vinalesowi wchodzimy pod łokieć. Też bardzo fajnie to... No, trochę go wypchnąłem. Ale... A wracając jeszcze do tych setupów. Teraz jechałem na tym standardowym domyślnym, jaki jest podany przez grę, nic nie zmieniałem i jak widzieliście, rywalizacja była taka wyrównana. Jeżeli dobralibyśmy dużo lepszy setup, na którym można się poprawić nawet i o dwie sekundy, bo to jest oczywiście jak najbardziej możliwe, no to wtedy nawet na tych stu dwudziestu procentach zabawa troszeczkę siada i jeżeli ktoś naprawdę jest dobry i świetnie jeździ, to myślę, że bez problemu wtedy zdołałby odjechać i czułby się po prostu jak na czasówce. Dlatego też polecam bawić się z komputerem na standardowym setupie, bo wtedy jest najbardziej wyrównana walka. Jeżeli oczywiście komuś na tym zależy, bo jak ktoś chce bić rekordy i jeździć oczywiście walcząc o jak najlepszy czas, ale zawężykowałem, no to wtedy jak najbardziej zmieniać wszystko, ustawiać pod siebie i pełnym ogniem do przodu. No i ostatnie okrążenie, tutaj jestem ciekaw tej walki z Vinalesem, jak to wygląda z zewnątrz. Tu jeszcze się trzymaliśmy i oczywiście zaś mnie wyniosło trochę za szeroko. No zdarza się. Tu jeszcze goniliśmy w miarę.
<laughs> To hamowanie mi się podobało. Myślałem, prawdę mówiąc, że go bardziej jakoś wywiozę, że jeszcze się zderzymy, ale udało się jakoś wyhamować. Ale jak już mówiłem, hamowanie w tej części MotoGP dwadzieścia jeden jest bardzo dobrym, dużym atutem. Aż fajnym uślizgiem tutaj się wcisnęliśmy. Wjechaliśmy w ten zakręt, bardzo fajnie to wyglądało. No i tutaj, no właśnie, też uślizgiem, ale hmm, nie z takim efektem, jaki by się chciało. No szkoda. No i tu znowu przesadziliśmy, trochę mnie poniosło. <laughs> Więc tak to wygląda, sto dwadzieścia procent. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego.